Siemaneczko, z tej strony Maksiński i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę, e, która nazywa się Supermarket Simulator. E, kupiłem ją, bo widziałem, że dużo osób w nią gra i ogólnie nagrywa, więc no co, przechodzimy w takim razie do filmu. Ja stworzę sobie tutaj gierkę. Dobra, zaczynamy. Co my tutaj mamy najpierw zrobić? Yy, a, komputer tu jakiś mamy. Yy, market. Co my tu mamy do kupienia? Dobra, może tego sobie trochę nakupimy. Tego i może tego. Ile to wyjdzie? pięćdziesiąt. Równiutkie pięćdziesiąt. A nie, nie równiutkie. Dobra. Mamy paczki. Otwieramy. Odkładamy. Tutaj może płateczki damy. A nie wiem, co to są. To, czy to są jakieś płatki? O, dużo tego. E, e, teraz mamy tutaj mąkę. Kolejna mąka. No i kolejna. Dobra. To sobie wyrzucimy. Tak, teraz trzeba ustawić cenę. Tutaj może damy sobie cztery pięćdziesiąt. Tutaj damy tak cztery sześćdziesiąt. Oj. O. E, i jeszcze tutaj damy damy tak z osiem. Nie, osiem to będzie za drogo. Tak z sześć. O. Okej, mamy. No i teraz open. Zacznijmy sobie tutaj do komputerka. Man- management. Hearing. O, dobra. Mamy. Kasujemy. Co jest? On stówą zapłacił. Eee, jak tak. To już będzie za dużo. Tu.
Muszę, nie mogę się pomylić. Okej, dobra. Dobra. sześć dolarów mamy. Yy, proszę. cztery pięćdziesiąt. Mm, dobra. cztery sześćdziesiąt. Mamy. E, dobra. cztery sześćdziesiąt. Dobra. Jakby co, grę kupiłem na Steamie oczywiście za... Ile? Za czterdzieści... No, cz-, nie. Tak, czterdzieści chyba pięć złotych. Jakoś tak. E, dobra. Tutaj tak mamy. Aha. Ale to wydałem w taki sposób. Aha, dobra, nie, dobra, dobrze dałem. Okej. Więc no. Spoko jest. Co my tutaj mamy? Hearing. Kasjer. Dobra. Yy, nie ma nic. Zobaczymy, co tutaj mamy, bo mamy tu chyba jakichś kasjerów. Muszę complete checkout. O, z dwustu klientów muszę obsłużyć i store level, le-, level muszę mieć. Okej. Tutaj nam kolejny klient chyba coś kupił. Jest, y, sześć i pan chce czterdzieści cztery, dobra. Okej. Mm. Co my tutaj jeszcze mamy? Mm, to już mam sprawdzę bank. O! Co to mamy? To są chyba jakaś pożyczka, nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. pięćdziesiąt centów. Wydaje mi się, że to jest jakaś pożyczka, ale do końca nie wiem. Nie wiem, zobaczę tak z ciekawości.
Tutaj mogę sobie... E, nie wiem. Dobra, na razie może tego nie będę niczego robił takiego, bo nie wiem, co to jest. Dobra. Pasta jest za droga? Nie wiem. Mm, dobra, dobra. No, come on, come on, chodźcie tutaj. O. Dzień dobry. Eee, okej. Tutaj mamy e, sześć. Szósteczka. Tu mamy cztery. Dziękuję. No, zaraz będziemy mieli drugi level. Nie widzę. Mm, więc fajnie. Mm. Dobra. Y, pięć, czterdzieści. Okej. Dobra, karta dziewięć i dziesięć centów. Dobra. O, mamy drugi level. Zobaczcie, czy tutaj jest, są jakieś... Nie, nie wiem, gdzie sprawdzić jakieś zadania. Hmm, może tu gdzieś są jakieś zadania, czy coś, nie wiem. Yy, dobra, dobra. Mm. Mm, okej. Okay. Jakby co z tej gry będziemy robić taką serię. Na razie nie wiem ile. No, parę odcinków pewnie z niej będzie. Może no nie parę, więcej pewnie. Więc taka seria trochę z tej gry będzie. Mm. Dobra. Więc no. Tutaj mamy gdzie pięć? Okej, osiemdziesiąt. Dobra. E, dobra.
Mamy. Bang, bang. Kartę dwanaście. Jeszcze może bym jakieś tu światło zapalił. O! Od razu lepiej. Eee, dobra, bang, bang. I pan nie ma żadnej reszty. Już jest dosyć ciemno. W sumie wieczór już jest. Więc no, może zaraz będziemy. Dobra, to nie wiem. A, jeszcze ona kupiła. Dobra, dziewięć dwadzieścia. Dobra. Myślę, że będzie to ostatni klient i będę zamykał sklep. Dobra. piętnaście dwadzieścia. No dobra, jak po, po tej pani już. Eee, aha, no ciągle ktoś dochodzi, dobra. To może już dam close. Dobra, dziękuję. I pan nie ma reszty. Enter finish day, dobra. Yy, store point, income. Wydałem czterdzieści cztery, zarobił sto pięćdziesiąt doszło. Profit profit sto czternaście, a teraz mam sto sześćdziesiąt cztery. Your daily bills starting today. Make sure to pay the bills using the computer. The more. Okej. Eee, więc tak, otwieramy sklep. Ja może bym zamówił coś. Mm, nie wiem. Chlebu może, chleba może trochę. I tego oleju. Dobra. Zamawiamy. Co? Ile ja mam zapłacić? Aha, czterdzieści trzy. Dobra. Kupione. Dobra. Układamy. Muszę ustawić cenę. Na szybko. Eee, piąteczkę dam. Dobra. Aha. Za dziewięćdziesiąt dziewięć to kupili.
Jak je, jak tyle? Przecież to... Dobra, kasuję panu. Nie no, kasu, kas, aha, bo on na tym. Kurde, bo oni to kupują, nie wiadomo dlaczego za tańszą. Ja muszę ustawić tego... No dobra, nie. Czemu ta pani weszła tu? Tego muszę usta- ustawić. pięć, pięćdziesiąt. To jest na pewno ustawione, na pewno, no. A nie. Dobra. Kasowanko e, pięć, osiemdziesiąt. Okej, teraz otworzymy, bo miałem lekkie problemy. Po prostu, a c- zobaczę, co to, to jest, co tu my tu mamy. Storage. Purchase product license using computer. Product license. Marker. Dobra, najpierw tutaj pana obsłużymy. Reszta. Nie wiem, czemu oni takimi wyso wysokimi nominałami to. Dobra. pięć, pięćdziesiąt, jedenaście. Dobra. Tutaj może kup kupię może tego, bo to w sumie to no, no, no nie kończy się, ale kupię tak czy siak. Dobra, kupione. Dobra. Za to nie pytam. Ech, lekkie komplikacje. A w sumie tu mogę dać. Eee, chlebek. Tutaj odłożę, już do pana idę. Dziesiąteczkę kasujemy. czternaście sześćdziesiąt. Yy, Dobra. E, tutaj mamy... O, dwadzieścia jeden aż. Okej. Dobra, ja może będę się już z wami powoli żegnał, bo no już ten filmik trochę trwa. Eee, mam nadzieję, że wam się spodobał film i, i początek tej serii. E, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, łapki w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie robicie. I ja się z wami będę żegnał. Cześć!